Odcinek 1. Powrót. Sierpniowy wieczór pachniał wrzosami i przeszłością. Powietrze było ciężkie od upału, który nie chciał ustąpić nawet o zmierzchu. Magda wysiadła z samochodu i przez moment po prostu stała, opierając dłoń o drzwi. Miała wrażenie, że właśnie tu zatrzymał się czas na tej samej drodze wysypanej żwirem, przy tym samym kamiennym murze, który pamiętała z dzieciństwa. Jej wzrok powoli przesunął się po fasadzie domu. Zielone okiennice były nieco wyblakłe. Na parapecie ktoś zostawił glinianą donicę z przekwitniętą lawendą. I choć wokół panowała cisza, Magda miała wrażenie, że ściany posiadłości szepczą coś, co tylko ona może usłyszeć. Zrobiła krok naprzód i dotknęła drewnianych drzwi. Lakier łuszczył się od słońca i deszczu, ale dla niej to nie miało znaczenia. Ten dom był częścią jej wspomnień, tych, które próbowała zakopać głęboko pod warstwami dorosłego życia. Przymknęła oczy. Pamiętała tamte wakacje sprzed 15 lat. Miała 19 i myślała, że nic na świecie nie może być silniejsze niż miłość. Że ich pocałunki na werandzie, ukradkowe spojrzenia i wspólne noce pod gwiazdami będą trwać wiecznie. Że Adam zawsze będzie blisko. Odetchnęła głęboko. Musiała wejść do środka. Już nie była tą samą dziewczyną, teraz była kobietą, która wróciła tu, by uporządkować sprawy po śmierci ciotki. A może żeby odnaleźć siebie. Otworzyła drzwi i weszła do środka. Skrzypienie zawiasów przeszyło ciszę. W korytarzu pachniało starym drewnem, kurzem i czymś jeszcze, zapachem wrzosów zmieszanym z lawendą i cynamonem. Może to wspomnienie dawnych wieczorów przy kominku? A może tylko jej wyobraźnia? Zostawiła walizkę przy progu i powoli przesunęła palcami po ramie zdjęcia stojącego na komodzie. Na fotografii była jej matka, ciotka i ona sama, kilkuletnia dziewczynka z rozczochranymi włosami, uśmiechająca się szeroko, jakby nie znała żadnych zmartwień. Przymknęła oczy i na moment poczuła ukłucie żalu. Za tym, co straciła. Za tym, czego nigdy nie powiedziała matce, zanim odeszła. I za tym, co zostawiła tutaj w ramionach chłopaka o ciemnych oczach i dłoniach pachnących końmi i słońcem. Magda zdjęła lekką, lnianą marynarkę i odłożyła ją na oparcie starego fotela. Jej dłonie drżały. Może z emocji. Może z poczucia, że wraca do miejsca, które nigdy nie pozwoliło jej naprawdę odejść.
Odwróciła się powoli i spojrzała w stronę kuchni. Tam, przy oknie, stał drewniany stół. Wtedy, lata temu, właśnie tam Adam rozkładał dla niej świeże bułki, gdy przychodził o poranku. Miała wrażenie, że wystarczy zamknąć oczy, by usłyszeć jego głos. Lubię patrzeć, jak jesz śniadanie, mówił wtedy i opierał się o framugę. Wyglądasz, jakbyś wierzyła, że świat jest prosty. A ona wtedy wierzyła. Naprawdę wierzyła. Magda dotknęła blatu stołu i poczuła pod palcami nierówności drewna. Każda rysa była jak pamiątka po dawnych latach. Wzięła głęboki wdech, próbując zebrać myśli. Wiedziała, że nie może pozwolić, by sentyment wziął nad nią górę. Przecież przyjechała tu tylko na kilka tygodni. Nagle z zamyślenia wyrwał ją dźwięk ciche, ale stanowcze pukanie do drzwi wejściowych. Raz. Drugi. Trzeci. Serce Magdy zaczęło bić szybciej. Kogo mogło tu sprowadzić o tej porze? Oparła dłoń o stół i spróbowała uspokoić oddech. Może to sąsiadka? Może listonosz? Zrobiła kilka kroków w stronę drzwi, starając się nie myśleć o tym, że w głębi duszy czekała na ten moment, choć sama przed sobą się do tego nie przyznawała. Wystarczyło jedno pukanie, by w jej ciele obudziło się coś, o czym zapomniała: dreszcz oczekiwania, nuta strachu i tęsknota, której nie potrafiła nazwać. Jej palce dotknęły klamki. Na ułamek sekundy zawahała się. Jeśli to on, jeśli Adam naprawdę przyszedł, czy była gotowa, by znów go zobaczyć? Przekręciła klamkę i uchyliła drzwi. Powietrze pachniało wilgocią i wrzosem. W wąskim pasie światła stał mężczyzna. Wysoki, szerszy w ramionach niż kiedyś, ale w jego spojrzeniu było coś, co znała na pamięć. Adam. Patrzyli na siebie w milczeniu. Czas zwolnił. Drobne zmarszczki wokół jego oczu. Kilkudniowy zarost. A jednak, gdy uniósł kącik ust w półuśmiechu, poczuła ukłucie w piersi. Jakby ostatnie 15 lat nigdy się nie wydarzyło. Adam odezwał się pierwszy. Jego głos był niższy niż wtedy, gdy słyszała go po raz ostatni. Wróciłaś. Magda przełknęła ślinę. Miała tysiące słów na końcu języka, ale żadne nie chciało się wydostać. Więc tylko skinęła głową. Tak wyszeptała w końcu.
Cisza między nimi była jak niewidzialna nić, cienka i mocna jednocześnie. W tej jednej chwili Magda wiedziała, że jej życie nigdy już nie będzie takie samo. Ich spojrzenia splotły się na dłużej, niż pozwalała przyzwoitość. W sercu Magdy zapalił się cichy, niepokojący płomień. A kiedy Adam zrobił krok naprzód, zrozumiała, że choć tak długo od siebie uciekali, żadne z nich nie przestało czekać. Część druga nastąpi.